Cześć, jestem Kapka. Zapraszam na bajkę, opowieść Mikołaju.
Świąteczne bajki Maszy. Święty Mikołaj pociesza smoka. Dzwonią srebrne dzwoneczki. Wysoko pod pełnym gwiazd grudniowym niebem lecą sani świętego Mikołaja, który spieszy się, by na czas rozdać prezenty wszystkim dzieciom na świecie. A to przecież niełatwe zadanie, zwłaszcza gdy jest się mocno spóźnionym z powodu jednej pechowej sprawy. Prrr! Parska zmęczony szaleńczym pędem brązowy renifer Rudolf, a jego wielki czerwony nos wydaje się jeszcze większy i jeszcze bardziej czerwony niż zwykle. To pewnie z wysiłku, ale i mróz też jest nie byle jaki. Na domiar złego zaledwie przed chwilą musieli uciekać przed wyjątkowo złośliwą kometą, która zamiast zajmować się swoimi sprawami, próbowała pacnąć ich w locie płonącym warkoczem. Ogrzeję was, chłopaki! Wrzeszczała, szczerząc ostre zębiska. Dalejże, ha, ha!
Ależ proszę komety,
Oburzył się Mikołaj.
my pani nie przeszkadzamy, więc wypraszam sobie takie zaczepki.
Kometa jednak miała w nosie jego protesty i ścigała ich aż do Kanady. Potem zupełnie niespodziewanie głośno się roześmiała, świsnęła warkoczem i skręciła w stronę bieguna północnego. Po krótkiej chwili zniknęła im z oczu.
Na mą siwą brodę!
Mikołaj otarł spocone czoło.
Jak świat światem, czegoś podobnego jeszcze nie przeżyłem.
Rudolf parsknął, zobaczywszy w dole olbrzymie, pięknie rozświetlone miasto. Machnął kopytami, przymierzając się do lądowania. Wtem zadzwonił telefon.
Słucham.
Sapnął Mikołaj do staromodnego aparatu z długą anteną. Yy, czy to Mikołaj? Zabrzmiał cienki głosik.
No nie wiem.
Zawahał się Mikołaj. Czuł, że coś jest nie tak. Ojejku, to gdzie się dodzwoniłem? Głosik stał się żałośnie płaczliwy. Potrzebuję pomocy. Natychmiast. Rudolf zamiast lądować zatoczył koło nad przystrojonym odświętnie olbrzymim placem. Był wczesny wieczór, więc pośród choinek błyszczących od ozdób, straganów pełnych kolorowych drobiazgów, karuzel i automatów ze słodyczami krążyło mnóstwo ludzi. Wielu z nich patrzyło w górę, machając rękami na widok czarodziejskich sań.
No dobrze, tu Mikołaj.
Przyznał się Mikołaj, nie mogąc dłużej znieść tego szlochu i wzdychania.
Kto mówi?
To, to ja, Łukaszek. Byłeś u mnie niedawno, dałeś mi kominiarza.
Łukaszek?
Mikołaj zmarszczył brwi. A, ten w piżamce, w nadmuchiwane misie i pluszowe baloniki, albo, yy, albo, albo, albo może odwrotnie. Zafrasował się. Coś się stało? A, stało się, stało. Nie mogłem zasnąć i wykąpałem mojego kominiarza w umywalce, jęknął chłopiec. Okazało się, że to wcale nie jest kominiarz, tylko jakaś wysmarowana sadzą dziewczyńska lalka baletnica. Chłopaki w przedszkolu mnie wyśmieją. Łukaszek pociągnął nosem.
To ci ambaras.
Mikołaj podrapał się po głowie.
Zaraz będę. Tylko nie płacz, bo jak dzieci płaczą, to elfy dostają kataru.
Ostrzegł malca, po czym szarpnął lejcami.
Zawracaj do Polski, Rudolfie, ile sił w kopytach.
Kiedy przelatywali nad jakąś skalistą wysepką, słabo oświetloną blaskiem wschodzącego księżyca, nagle w dole coś mrugnęło, huknęło i w ich stronę buchnął strumień gorącej pary zmieszanej z gryzącym dymem i siarką.
Widziałeś to, Rudolfie?
Krzyknął Mikołaj.
Pod nami rozbudził się chyba jakiś wulkan. Dobrze, że wulkany nie latają, bo...
Nie udało mu się dokończyć, ponieważ zza skał wyskoczyło ku nim ogromne, ziejące ogniem smoczysko. Było szaro-zielone i w półmroku nie odróżniało się od kamieni, dlatego wcześniej go nie zauważyli.
To nie wulkan, to smok!
Mikołaj aż stęknął z wrażenia. Przecież widzę, że smok, pomyślał Rudolf. Zebrał siły i sanie zaczęły oddalać się na bezpieczną odległość. Zaczekajcie, ja nie umiem dobrze fruwać, pisnął za nimi smok. Mikołaju, hej, hej!
Nie ma mowy!
Odkrzyknął Mikołaj.
Na pewno chcesz nas pożreć!
Smok zapewnił go, że wcale nie ma złych zamiarów i nieomal błagając, poprosił o chwilę rozmowy przy smakowitej herbatce. Mikołaj, jako osoba dobrze wychowana, nie mógł odmówić tak żarliwej prośbie. Szarpnął lejcami i Rudolf, wzdychając ciężko, posłusznie zawrócił. Wylądowali pośród skał, na których siedziały zmoknięte mewy i zabłąkana szara foka w cyrkowym kapeluszu. Było bardzo zimno, więc szybko weszli do jaskini.
Przywitało ich tam ciepło ognia płonącego w kominku, trzy rozkosznie wygodne kanapy i cicha muzyka dobiegająca ze starego gramofonu, na którym kręciła się duża czarna płyta. W kącie pląsało kilka rozchichotanych myszy i tłusty szczur. Jestem nadzwyczaj delikatnym smokiem, tłumaczył smok, nalewając do filiżanek pachnący rybami wywar. Od lat jadam jedynie liście dzikiej brzozy, mech i wyrzucone przez fale wodorosty. Smakuje wam herbatka? Mhm, mruknął skrzywiony Mikołaj. Nie chciał robić smokowi przykrości.
To z morskiej trawy?
Smok nie odpowiedział, tylko schylił się pod stół i wyciągnął stamtąd tekturowe pudło. Mam kłopot, powiedział, siąkając nosem. I to wielki. Mikołaj z Rudolfem bardzo się zaciekawili, jakiż to kłopot może mieć ten sympatyczny, kiepsko fruwający smok. Na chwilę zapomnieli o małym Łukaszku. Od stu lat dostaję od ciebie świąteczne prezenty. Smok otworzył pudełko. Zawsze proszę jakąś lalkę, najlepiej baletnicę. Mógłbym z nią tańczyć walczyka. Mam mnóstwo walczyków na płytach, wiesz? A tu proszę, co roku przesyłasz mi jak nie rycerza, to konia, jak nie armatę, to jakiś zamek. Wysypał na stół co najmniej setkę malutkich figurek i różnych różności. Błagam, zrób coś. Ja, ja nie cierpię rycerzyków. Smok zakrył oczy łapami i zaczął tak płakać, że po chwili zrobiło się ciemno od siarkowego dymu.
Chciałbyś baletnicę? To wspaniale się składa.
Klasnął w dłonie Mikołaj, płosząc przy tym myszy i szczura.
Już się robi. Zaczekaj tylko jakąś godzinkę lub dwie. Dobrze?
Smok zgodził się, a uradowany takim obrotem sprawy Mikołaj cmoknął na Rudolfa i nim smok zdążył pomachać im chusteczką, byli już bardzo, bardzo daleko. Łukaszek siedział zmartwiony na swoim łóżku i rozmyślał, jak kiepsko będzie po świętach w przedszkolu. Nagle usłyszał delikatne stukanie do drzwi oraz znajome
Ho, ho, ho!
Jest! Jest Mikołaj! Ucieszył się. Zmartwienia znikły, jakby je ktoś pomalował farbą niewidką. Z mocno bijącym serduszkiem chłopczyk otworzył drzwi. Na progu leżało tekturowe pudełko i karteczka z odręcznym napisem. Wybacz, że to nie kominiarz, ale robiłem co mogłem. Przepraszam za kłopot. Mikołaj.
Łukaszek otworzył paczkę i aż zaniemówił z zachwytu. Taka armia jest tysiąc razy lepsza od kominiarza w cylindrze i baletnicy razem wziętych. Chłopaki w przedszkolu pękną z zazdrości. Obejrzał się, by popatrzeć na schnącą na parapecie baletnicę, ale lalki nie było. Czary jakieś? Czy co? Pomyślał. Tymczasem Mikołaj wrócił już do smoka tancerza, wręczył mu baletnicę, napił się herbaty z wodorostów i zwiał, zanim smok ze szczęścia zabrałby się za obściskiwanie.
Uff, tyle zamieszania, a jeszcze połowa dzieci nie dostała prezentów.
Mikołaj pokręcił głową.
W przyszłym roku idę na urlop i żadnych świąt. Ot co!
Akurat żadnych świąt. Chciałbym to zobaczyć, <laughs> roześmiał się w duchu Rudolf, szybując właśnie nad Afryką. Tam czekały ich zapewne kolejne niespodzianki. Do zobaczenia, pa pa!
Do zobaczenia. Bye bye.